So you gotta let me know. Should I stay or should I go?
Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z gry Far Cry 4. W dzisiejszym odcinku chciałbym wykonać misję dla Yogiego i dla Regiego. Tych dwóch panów już wcześniej spotkałem, niestety przez nich trafiłem na arenie, ale dobra, arena to już jest rozdział zamknięty, można powiedzieć, więc czas zobaczyć, co tym razem będę musiał dla nich zrobić, w sensie na czym ta misja będzie polegać. A z tego co pamiętam...
Still alive, shitbag!
Hang on, my friend! I know you're don't know for what he did, but we're He means trouble.
O właśnie. Przez nich trafiłem na arenę i główny bohater się na nich wkurzył.
And it's Yogi, you cunt.
I still want to shoot you both.
Listen, I don't blame you for wanting to put a hole in Reggie here.
Z tego co pamiętam, właśnie misje od nich to są misje związane z jakimiś odlotami po narkotykach, coś w tym stylu, czyli coś bardzo charakterystycznego dla Far Cry'ów.
And they're getting us to fuck up a boat.
Były tego typu jakieś, wiecie, odloty, jakieś takie halucynacje właśnie w trójce, tutaj też są w czwórce, w Primalu też coś takiego było.
Like you! And we can't go back to India after that incident with the cow. Cows. Right, cows. So many cows. 10 million so far.
Jestem ciekaw, czy coś takiego będzie w Far Cry'u 5.
Really? Yeah, it was...
Jest to dość charakterystyczne, ale no nie są to jednak najciekawsze, przynajmniej według mnie nie były to najciekawsze misje w całej grze.
Okay, look. We thought no one wanted to parlay. We didn't think she was gonna throw you in the arena naked.
Yes, we did. That's why you bet against him.
I only technically bet against him. I was trying to cover the spread, my old China.
He means mate. I, however, had no doubt. I bet on you, mate. Check it out.
O, dzięki. Trochę kasy się zawsze przyda.
Which I'm more than willing with you, 60-40. 40-60. 37. Right, just take the whole lot. You deserve it. Fighting with your tackle flip-flopping about.
Yeah. Oh, we were very impressed.
With his tackle?
With his fighting tit, it was very gladiator.
I would say more 300.
I want you two gone. I want you out of my house. I'm taking it back. And if you ever
We'll shoot Donald together.
It's Yogi. Smoke?
leave.
Right.
Just give us a second to pack.
Yeah, we're nesters.
It's a bit of a mess.
Ah. But first...
No nie, tylko nie dawajcie dla głównego bohatera, dla AJ'a, nie dawajcie.
So what used to be here? One of those thangkas?
Yes, clever clogs.
What happened to it?
Now that is a story worth telling.
Yeah, drugs, intrigue, danger, it's all there.
I just want the short version.
Fine, the short version. We were new arrivals in Kyrat.
Fresh off the boat, so to speak.
Yes, and we were eager to sample the local horticulture scene.
Very eager. We were not disappointed.
No, not in the slightest. And it was all thanks to a kindly old guru who helped open our minces.
Right. That day we reached a level of herbal nirvana unlike any other.
And when it was all said and done, we asked the guru Who his supplier was.
That's when we heard of Shangri-La.
O, to Shangri-La.
Shangri-La. <laughs> It's like the ghost of ancient Kyrat.
Nie mam z tym dobrych wspomnień.
Ancient Kyrat.
And yeah, it's more like the ghost that never was.
W sensie nie podobały mi się te etapy Shangri-La jakoś za bardzo.
So it's like Schrodinger's.
Schrodinger's Kyrat.
Guys, the short version, right?
Right, back on track. So the guru told us that he had journeyed to a storied place, and when he was there, he nipped a few buds.
This was all made possible through a mystical thangka that hung on this very wall.
So what happened to it?
It was torn to pieces and scattered throughout Kyrat by persons unknown.
Yeah, right, but not to worry. The old geezer sold us a map that led to a cave not far from here.
Ah. Right, a cave with a scary door.
Right, really scary. As much as we wanted to chase that dragon, the door had a certain do not enter sort of quality to it.
So where's the map?
I think we used it as a rolling paper, but no worries. The cave is easy to find. You just head west from it.
Yeah, right. And when you find a door with a really scary face on it, you know you're in the right place.
Oh, yeah, and bring us back a few buds, yeah?
Naprawdę dziwni z nich goście. Przybycie obrońcy, no dobra. Ale to był strasznie długi dialog, aż trochę taki wynudzający. Ja bym te dialogi naprawdę pomijał, ale... Bo podejrzewam, że to znaczy się część z was na pewno właśnie te dialogi po prostu pomija w tych filmikach, <laughs> zdaję sobie z tego sprawę i w pełni to rozumiem, ale część z was pewnie też je ogląda, żeby poznać właśnie fabułę tej gry. Bo skoro pokazywałem tego Far Cry'a od początku, wszystkie jakieś tam dialogi, cutscenki, to czemu miałbym teraz przestać to robić? Nie trzymałoby się to wszystko kupy. No, dobrze, że w sumie tutaj była ta lotnia właśnie, czy też paralotnia. Bo jakbym miał jechać samochodem, trochę by to zajęło, a tak sobie po prostu zlecę i tyle. Może nawet spróbuję jakoś szybciej poszybować czy coś. Może się uda. Tylko też, żeby nie wylądować gdzieś w wodzie. Muszę jakąś tkankę zdobyć, czy coś, jakąś tankę, jakieś dziwne, jakieś, nie wiem, płótno charakterystyczne widocznie dla mieszkańców tego rejonu. Wieszałem sobie coś takiego na ścianach. Dobra, jak było? Teraz kombinezon do szybowania, a teraz spadochron. Tylko żeby znowu nie wlecieć na tamtą lotnię, co pamiętacie, że ostatnio mi się udało. I to była naprawdę dziwna śmierć. Dobra. A, kontynuuję swoją podróż do Shangri-La, tam było w lewym górnym rogu przed chwilą. O!
A to nie wiedziałem, że oni tutaj są, nie zauważyłem ich w ogóle. Co wy tutaj robicie? I to te skurczybyki, które potrafią hipnotyzować zwierzaki akurat były. Nie ma tak przyjść z łukiem na strzelaninę. No łuk kontra karabin. Oni nie mieli szans tego wygrać. O, jeszcze ten młynek do zakręcenia. Wow! Myślałem, że spadnę w jakąś przepaść, znaczy się spadłem w przepaść, ale <laughs> myślałem, że spadnę i nie wiem. I że tutaj będzie jakiś... Że coś źle nacisnąłem i że spadnę na skały czy coś. Na szczęście była tutaj woda. Dobra, gdzie ja mam tutaj wejść w ogóle? Bo patrzę, że znowu tutaj jest ogrom wspinaczki. Huh. Dobra. Zakładam, że tutaj. Dobrze, że łapanie się tych krawędzi działa w miarę fajnie, bo to byłoby niezwykle frustrujące, gdybyśmy na przykład nacisnęli no ułamek sekundy zbyt wcześnie lub zbyt późno spację i na przykład byśmy się takiej krawędzi nie złapali. A w niektórych grach tak bywa. O, małpa. Nie chcę mi się małpy zabijać. Co to jest? Świątynia małp jakiś. Myślałem, że to jakieś przyciski, na które wejdę, uruchomią pułapka. To są jakieś kurde poduchy, na których chyba jacyś mnisi siedzieli czy coś. Dobra, dobra. Co my tutaj mamy? Najpierw patrzę, że jakaś amunicja, jakieś tam dzienniki. Dziennik Mohana Geilat właśnie zdobyłem. Jest tutaj coś jeszcze ciekawego czy nie? Bo jak nie, to chyba muszę wziąć oto coś. O proszę, i już jestem w Shangri-La. Wystarczyło, że się spojrzę na jakieś płótno i od razu mnie przenosi.
मैंने नीचे
Strasznie dziwne, niezrozumiałe rzeczy się tutaj czasami dzieją.
मैं पहुंच गया हूं।
Choć jeszcze to nie wygląda na jakiś Shangri-La, bardziej na jakąś górę.
हुआ था।
Byłem tutaj raz w jakichś górach zaśnieżonych w jednej misji. I gdzie ja mam teraz iść?
A, dobra. Kurde, ja skoczyłem, bo myślałem, że użyję tego kombinezonu do szybowania, a my go nie mamy.
किरत
Na szczęście się udało przez ten jakiś dziwny lód przebić.
अपना नाम कमाया था, कालीनाग। मुझे राजा के रक्षक के रूप में प्रतिष्ठित किया गया था, लेकिन मुझे थोड़े अलग ही काम के लिए चुना गया।
Co to kurde jest?
मुझे भेजा था धरती के स्वर्ग Shangri-La को ढूंढने के लिए। आपका टापू असंभावना को कैसे दिखा सकता है?
Naprawdę w tego typu właśnie misjach, właśnie w jakichś grach, na przykład Far Cry'ach, ale nie tylko, w innych grach też są jakieś tego typu, wiecie, misje związane, że mamy jakieś halucynacje czy coś, jesteśmy w jakimś niestworzonym, wyimaginowanym świecie.
इस स्वर्ग का मेरा रास्ता लंबा और कठिन रहा। मैंने बहुत कुछ देखा, लेकिन मैं चाहता हूं कि ऐसा किसी और के साथ कभी ना हो।
To często właśnie mnie aż zadziwiają, że twórcy mają naprawdę taką wyobraźnię, żeby stworzyć coś tak niedorzecznego.
लेकिन मैं मूर्ख था जो सोचता था कि
Oho, jakiś Kaliang nam teraz opowiada historię życia, a ja przemierzam przez jakąś krainę doprawdy dziwną. I gonię za kozą? Chyba.
शेर ने बहुत खून खराबा देखा था। वो एक दूसरी दुनिया से था, एक रक्षक,
Oho, tygrys. I to jakiś taki biały tygrys, ale mnie nie atakuje. O, jaki biedny. Pozwól, że ci pomogę, co?
एक भीम के जानवर की तरह गुजरा था।
No, teraz mam jakiś sztylet. Na wszelki wypadek.
जंगल में भयंकर लड़ाई हुई थी। शेर अपने घर की रक्षा कर रहा था, लेकिन किससे?
No co to za jakieś duchy? Znikają, pojawiają się? Nie, no z takimi przeciwnikami to ja nie chcę walczyć. O, zabił, a nie, to był jeleń, a nie koza.
शैतान ने Shangri-La पर
Jakieś takie małe jelenie.
साफ मन के नहीं, कोई खुद या कोई चीज।
Jak tak tutaj chodzę, to aż mi się przypomniała gra Shadow Warrior 2. Taka polska właśnie gra, całkiem fajna i w sumie tam były jakieś takie... To znaczy, że tu są takie klimaty no Shangri-La, tam były takie bardziej klimaty wschodu, w sensie jakieś Chiny, Japonia, coś w tym stylu bardziej. Ale te lokacje są dość podobne, w sensie takie strasznie wymyślne. No, tygrys, uratowałem go, jakimś cudem ożył, ale wiadomo, to wszystko jest jakieś halucynacja magiczne, więc trzeba takie rzeczy przymrużyć oko na to trzeba i na szczęście mi pomógł.
शेर मौत के मुंह से लौट आया, मेरी जिंदगी बचाने के लिए नहीं, बल्कि एक सहयोगी पाने के लिए।
Okej. Fajnie, fajnie. To czyli tutaj sterujemy tygrysem w tym Shangri-La. Wydajemy mu rozkazy, coś w tym stylu. To taki przedsmak tego, co potem... O, zrobił się niewidzialny tygrys i się skrada. Patrz, jaki skurczybyk. Ja też chcę być niewidzialny. To jest taki przedsmak tego, co później będziemy mieli w Far Cry Primalu, bo też będziemy mieli wytresowane zwierzęta i będziemy mogli mniej więcej jakieś tam rozkazy im wydawać, z tego co pamiętam, chyba coś takiego było. O, i teraz mamy tygrysa. No to jest przedsmak tego, co będzie właśnie w Far Cry Primal.
आक्रमण।
Dobra, to ja może nie będę z nimi walczył, tylko sprawię, żeby tygrys z nimi walczył. Dobra, teraz tego gościa atakuj. O wy! Czyżby oni mojego tygrysa choć trochę zranili? Nie, to ja zaraz do was podejdę z moją maczetą. W sumie nie, to nie jest maczeta, to jest jakiś sztylet bardziej. Ale dobry tygrys, to mi się podoba. Tak jest, bierz go. Czyżby on był ranny? Nie, chyba sam się leczy, to dobrze. Okej, gdzie teraz? Niezbyt mi się tutaj podoba, jeżeli mam być szczery. Tak oto fajnie, że mam tygrysa na rozkazy, ale nie podoba mi się tutaj w ogóle.
मैं प्रार्थना के पहियों के साथ बड़ा हुआ, लेकिन इनको देखकर ऐसा लगा कि ये देवताओं के लिए बनाए गए हों।
Strasznie to wszystko dziwne.
वो इतने बड़े थे,
Tygrys, bierz. A, nawet podwójna eliminacja tutaj też jest, to dobrze. O skurczybyki, zraniły mnie trochę. Nie, serio?
वो इतने बड़े थे।
Dobra, cofnęło mnie trochę daleko. Musiałem znowu tutaj troszeczkę podejść, po drodze paru wrogów zabić. Ale strasznie szybko mnie ci goście załatwili, naprawdę aż się zdziwiłem. Nie spodziewałem się tego. Teraz muszę po prostu być bardziej ostrożny. O, patrzę, że tygrys już też trochę życia stracił. Okej, ale go wykończył. Gdzieś jeszcze jeden jest? Jest, tutaj. Bierz go, tygrys, bierz go, bo ja się go boję. O, patrzcie, a tam te białe jelenie są. Albinosy, jak w The Hunterze. A, uciekają. Nie mam łuku, to na nich nie zapoluję. Dobra, trzeba tym jakimś dziwnym młynkiem zakręcić.
शीघ्र ही मुझे महसूस हुआ कि जो आश्चर्य मैंने देखे थे वो सिर्फ मेरे मनोरंजन के लिए नहीं थे। Shangri-La खुद को बुराइयों से बचाने का प्रयास कर रहा था और अपनी रक्षा के लिए मेरा मार्गदर्शन कर रहा था।
Dobra. Tam gdzieś jest jeszcze jeden młynek. Znając życie również pilnie strzeżony.
अभी जाओ,
Tygrys, bierz. Mam cię. Tygrys, gdzie reszta?
जाओ वहां पर आक्रमण,
No bierz tego tutaj gnoja. Albo nie, dobra, ja go zdejmę, ja go zdejmę. Tak jest, podwójna eliminacja, bierz tamtego.
शेर जाओ।
No bierz. Szybciej, a nie się skradasz.
मैं अपनी आंखों पर विश्वास नहीं कर सका। कीरा की मूर्ति ने Shangri-La की पहली पौराणिक घंटी मुझे दिखाई, लेकिन घंटी बजी नहीं।
Co jest? Coś słyszałem, weź ty mnie, tygrys, nie strasz. A tutaj to... Znając życie jeszcze więcej będzie przeciwników. Dotrzyj do dzwonu oświetlenia tam, oświecenia tam było. Użyj tego, żeby namierzyć podpalacza? O cholera, tygrys odciągnie uwagę podpalacza, zlikwiduj go od tyłu. Dobra, czyli jakiegoś tam ciężkiego przeciwnika teraz dadzą. To jest podpalacz, dobra, dobra, dobra. To tygrys, panie tygrysie, najpierw załatwmy tych tutaj chłystków, co to nie są jakimiś zbytnio koksami. Czyli co, no tych tutaj zwyczajnych przeciwników. A potem zajmiemy się podpalaczem. Gonią mnie czy nie gonią?
उसे मारो,
Tygrys!
जाओ।
Nie bierz tego podpalacza, bo on cię zabije. No i zabił mi tygrysa. I co ja teraz zrobię sam? A dobra, w lewym dolnym rogu jest taka ikonka, jak i się zapełnia. No i oczywiście jak się zapełni, to... O, tak jest! Potrójna eliminacja. Zapomniałem, że mam taką umiejętność wykupioną. Lecz się szybko, lecz! No, o, fajnie, tu tak się liczymy bez apteczki, to od razu nam całe zdrowie nam to leczy.
Tak jest. Potrójna eliminacja znowu. Dobra, leczymy się. O, jest tygrys. Powróciłeś, przyjacielu ty mój. Tak więc teraz zdejmujemy tego gnoja, podpalacza. Atakuj go, a ja go zajdę od tyłu. O, właśnie tak. Pięknie. Mam cię. Okej, więc muszę teraz tam dotrzeć. Tylko jak? No nie! Kolejny. Tygrys, bierz go. Tylko nie zgin mi znowu. Dobra, leży. A teraz proszę bez żadnych niespodzianek tutaj więcej.
जब मैं बच्चा था तो मेरे पिता मुझे Shangri-La की घंटियों की कहानियां सुनाया करते थे। उनकी ध्वनियां धरती से बुराइयों को दूर करती थी। वो मुझे चेतावनी देते थे, तुम अपने माता पिता का कहना नहीं मानोगे तो घंटियों की ध्वनियां तुम्हें ढूंढ लेंगी। मैं उनसे बहुत डर जाता था।
Ja pierdzielę, jaki ogromny posąg, no naprawdę. Co ten Ubisoft tutaj odwalił? No nie. A, dobra. Dźwięk tego dzwonu jakoś zniszczył tych gości. Te demony, czy co to? No, jakieś demony właśnie. Czyli co, spadamy teraz z Shangri-La? No i z powrotem w Kyracie.
What happened?
He's back in the world of the living.
No i poszedłem do jaskini, a znowu się znalazłem w tym domu.
I'm okay.
He walked in holding a fenka.
Wszedłem z tym czymś tutaj, w dłoni, jak skoro byłem w jakimś Shangri-La.
Right, and then you put it up in a frame here and then curled up on the floor for a kick.
You were to try. You're speaking a weird language.
Lunatykowałem. Chyba.
What happened?
I don't know, but it was fucking weird. Was that here when you moved in?
Oh, this? I was told that it's a Ghale family heirloom, been passed down for generations. Did I not mention that earlier?
No, you didn't.
Oh.
Did ask for the short version.
Right, and we asked you to grab some of that wacky backy, eh? Did you find any?
I was a little busy.
Right, that's good.
But yeah, no worries. Yeah. Next time. But you do come across that fenka, keep us in mind.
Right, well, we're off. We'll send someone back here to clean up the rest of our shit, all right?
All right.
Toodles!
Toodles.
No i koniec tego questa. Tych czubków wygoniłem z domu. Zdobyłem punkt umiejętności, bardzo fajnie. Chciałbym sobie tą umiejętność wykupić. I jakie teraz są questy dostępne? Są w ogóle jakieś? Nie. Znowu muszę dla Yogiego i Regiego wykonać jeszcze jeden quest. Ha. Czyli znowu chyba do Shangri-La. A nie, jest! Willis! Tutaj quest dla Willisa. Bo to jest quest chyba poboczny, a to jest quest główny. A ja chcę się skupić na robieniu questów głównych zamiast questów pobocznych. Szczerze mówiąc, też Shangri-La tak już w ogóle mi się za bardzo nie spodobało. Dobra, tak więc w następnym odcinku wyruszę do Willisa. Okej, tak więc w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!